Zadanie czwarte. Prosta E F dzieli prostokąt A B C D na kwadrat E F C D o obwodzie trzydzieści dwa centymetry i prostokąt A B F E o obwodzie o sześć mniejszym od obwodu kwadratu E F C D. Dokończ zadania. Długość odcinka A E jest równa. No to znajdźmy sobie odcinek A E i to jest tutaj. Zaznaczymy sobie go X-em. No i zaczynamy się martwić. Dobra, wiemy, że jest sobie ta prosta E F dzieli prostokąt A B C D na kwadrat o obwodzie trzydzieści dwa. Ten kwadrat widzimy tutaj do góry i on ma obwód trzydzieści dwa. To jest kwadrat, więc ma cztery boki równe, no to trzydzieści dwa dzielimy na cztery. No to dostajemy ósemkę. No to tu jest osiem, tu jest osiem, tu jest osiem i tu jest osiem. Pięknie. I prostokąt A B F E o obwodzie o sześć centymetrów mniejszym niż obwód kwadratu. No to sześć centymetrów mniej niż trzydzieści dwa, to to jest dwadzieścia sześć. No to tyle jest dwadzieścia sześć, jeżeli chodzi o ten prostokąt na dole. Ale wiemy, że ten prostokąt na dole ma tutaj dwie ósemki, nie? Bo ten duży prostokąt <laughs> jest prostokątem. W takim razie tutaj też są ósemki. No to jak od dwudziestu sześciu odejmiemy szesnaście, bo te dwie ósemki to jest szesnaście, to dostaniemy dychę. No ale ten x też jest tu. I to są takie same odcinki, no to x musi być piątką, no to wiecie. No to, to jest A E i szukamy odpowiedzi tak, to jest C.